Dzisiaj uroczystość Najświętszego Ciała i krwi Jezusa Chrystusa, i tradycyjnie wychodzimy po Eucharystii, aby uwielbiać Jezusa na ulicach naszych miast. Też zapewne dzisiaj w internecie na portalach, w mediach pojawią się też różne nieprzyjemne komentarze na temat wiary. Tych, którzy właśnie wierzą w obecność, żywą obecność Jezusa na świętym sakramencie, to też pokazuje, że problem zawsze jest w człowieku, w jego niewierze, w, w tym, że nie chce się otworzyć na działanie Boże, z różnych powodów, z przeróżnych powodów. Natomiast dzisiaj w Ewangelii też widzimy, że Jezus odpowiada na pragnienia ludzi, roz, rozmnaża chleb, chce współpracować też ze swoimi uczniami, aby aby ten, aby, aby ten rozmnożony chleb doszedł do wszystkich. Kiedy jesteśmy na Eucharystii, prosimy Jezusa, aby, aby dał nam siebie, aby ofiarował nam siebie w, w kawałku chleba, bo to nam daje życie. Kiedy dzisiaj wychodzimy na ulicę, nie tyle może poczujmy się w jakiś sposób uprzywilejowani czy, czy dumni, chociaż tak, powinniśmy być dumni, że jesteśmy katolikami, ale to nie główny cel dzisiaj. Uwielbiajmy Jezusa obecnego w najświętszym sakramencie. Dziękujmy Mu za wiarę. Prośmy Go też, aby, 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 zachował nas tą wiarę. Przede wszystkim skupmy się na Nim. Skupmy się na Nim. Myślę, że ta postawa też takiego uwielbienia, oddania też może, może dać wielu osobom do myślenia, że dlaczego, dlaczego oni idą za za tym znakiem, dla nas to coś więcej jak znak, to żywy Jezus, Chrystus obecny w najświętszym sakramencie. Może właśnie to będzie jutrzejszy dzień, dla wielu osób też taką okazją do refleksji i do tego, żeby również spotkać Pana Jezusa koło swojego domu na ulicy, tam gdzie pójdziemy.